Zaczął się rok szkolny, więc mamy dla Was coś specjalnego. Dokładnie tak. Pokażemy Wam, jak ściągają niektórzy uczniowie, chociaż najlepiej jak zawsze się nauczyć. I pamiętajcie, Wasz nauczyciel może oglądać ten odcinek, zatem uważajcie. Zapraszamy. Więc moja opcja na ściąganie z pewnością przypadnie do gustu wszystkim dziewczynom, chociaż opcja z rękawem jest też dla chłopaków. Ja Wam na razie pokażę opcję z rękawem, bo nie mam spódnicy, ale wytłumaczę Wam o co chodzi. Więc najpierw. Bierzecie, zakasujecie rękawy, e, kładziecie kartkę na ręce lub na nodze. Macie tu na pewno napisane jakieś fajne rzeczy, które Wam na pewno pomogą przy sprawdzianie. I przeklejacie ją taśmą klejącą do ręki lub nogi. I jeśli macie długi rękaw, bo tylko wtedy się sprawdza i długą spódnicę, pamiętajcie o tym, bierzecie ją tak jak zawsze, jakbyście po prostu ją mieli. I teraz nikt tego nie widzi. Normalnie kiedy nauczyciel będzie przechodził, możecie szybko zobaczyć, odwinąć. Zakasać, i nikt tego nie będzie widział. Widzicie, jakie to proste? Znaczy, ja nie ściągałem, aczkolwiek przedstawiam wam sposób moich kolegów na ściąganie. Nie, no, ściągałem. No, ściągałem. Ja ściągałem z telefonu, ja wiem, zawsze telefon tutaj, ale pokażę wam sposób, którego kiedyś e, nauczył mnie mój kolega i w sumie wykorzystałem i był dosyć, dosyć rozsądny. Więc tak. Polega to na tym, że mamy gumkę. E, tą gumkę można obowiązać lub przywiązać taśmą, tak jak ja. Tutaj sobie piszemy wszystko, co chcemy. już większe kartki. Akurat ja mam dzisiaj taką bluzę, że, że musiałem użyć mniejszej kartki. No i w czym jest cały, cały plus ogromny tej, tej metody? Jest tym, że w momencie, kiedy o sobie tutaj naciągniemy do, do palca, tak, o, o, i teraz weźmiemy zaciągnięty bluzę, i sobie na sprawdzianie i piszemy. O tak. I musimy sobie pamiętać, żeby, żeby wziąć to w miarę nisko, żeby pani nie zobaczyła. I spisujemy sobie właśnie tak. W momencie, gdy podchodzi nauczycielka, nauczyciel, pani nauczyciel i powie, co ty masz w ręku? To my ociskamy. nic, nic nie było, nic nie wiadomo, nic nie było. No i możemy następnie sobie w ręku znowu karteczkę do palca tego. ściągamy, ściągamy, podchodzi nauczyciel, pyk, nic nie ma. I mam nadzieję, że to się przyda. Tak? Czarny Bond, wszyscy na niego czekamy, ciągle go nie ma, ale dzisiaj to się kompletnie nie zmieni. W każdym razie pokażę Wam, w jaki sposób możecie ściągać na Bonda. Trzeba mieć taką sukaweczkę oraz mikrofonik, który schowacie w odpowiedni sposób, tak żeby nikt go nie zauważył i odpowiednią za zaufaną osobę po drugiej stronie. Halo, widzimy jeden? Jestem. Halo? Jestem, jeden. Powiedz, czy to jest sposób na ściąganie w szkole. No tak, więc macie słuchaweczkę, yy, mikrofon i łączycie się technologią Bluetooth. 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 Technologią Bluetooth. Powtarzacie na głos pytanie, kiedy je słyszycie albo czytacie na przykład na teście, a później yy, druga osoba wam podpowiada i daje wam odpowiedź na to. Ty stary... Muszę kończyć, bo mi bateria pada. A, dobra, to pa. Mój sposób na ściąganie jest taki. Musicie zakupić sobie oto takiego zajebistego smartwatcha jak ja i zrobić sobie ściągi w postaci zdjęć JPG. Takie zdjęcia zrobione już wrzucacie przez USB na swojego smartwatcha, po czym na egzaminie, na teście, sprawdzenie kartkówce czymkolwiek, oglądacie je sobie. Przekładacie sobie jednym przyciskiem w prawo, drugim w lewo, a kiedy zbliża się nauczycielka, tak zwana facetka, klikacie środkowy przycisk i pojawia się sekar. I nic nie widać, ona o niczym nie wie, a Wy jesteście bezpieczni. Jednym ze sposobów na ściąganie jest ściąganie na butelkę. To znaczy, bierzemy sobie taką butelkę z naszym piciem, odklejamy z niej etykietkę, wrzucamy do skanera, no i zamieniamy skład, czyli te wszystkie kalorie i inne rzeczy, które są tam wypisane. Zamieniamy na rzeczy, które mają być na naszym e, sprawdzianie. Drukujemy to, przyklejamy na butelkę, a potem z taką gotową buteleczką idziemy na sprawdzian. I e, nie mamy żadnego problemu z żadnym pytaniem, ponieważ możemy sobie sprawdzić skład kalorii, który tak naprawdę nie jest składem kalorii, i i wszystko wiemy. Możemy napisać egzamin na piąteczkę. Każdy z nas miał kiedyś ściągę, która przypominała antyczne zwoje, takie jak ta. To, co robili moi koledzy, bo oczywiście nie ja, to po prostu zawijali ją sobie wokół długopisu i rozwijali, tak by była niewidoczna. Jeśli trzymacie ją odpowiednio w ręce, będzie na pewno niewidoczna. Wielu moich znajomych dzięki temu e, uniknęło złapaniu. O, w ten sposób nic nie widać i możecie sobie to rozwijać. Na Allegro dostaniecie też długopisy, które mają wbudowany rulonik które możemy wykorzystywać wielokrotnie. Zatem możecie to sprawdzić. Jest jeszcze jedna metoda na hardcora. Czyli dla tych, którzy mają szósty zmysł, czują się jak ninja, możecie otworzyć książkę i liczyć na to, że nikt tego nie zauważy, a jak macie bystry wzrok, może spojrzycie trzy ławki do przodu no i uda wam się coś odczytać. Napiszcie, jakie wy macie sposoby na ściąganie i pamiętajcie o lajkowaniu, subskrybowaniu i komentowaniu naszego kanału. Tak, i odwiedźcie też Topową Dychę, a my się z wami żegnamy. Pa! Cześć!